Cześć, siemanko, witajcie, ja jestem Talion i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać. Tak więc sobie zaczynamy pierwszą arenkę. Tak, tutaj mamy, gdzie mamy koleżków? Tutaj i tu, dobra. Jest git, jest dobrze. Jak jest dobrze, to jest dobrze. A w ogóle z kamerką jesteśmy, siemka. Ja o tym zapomniałem i sobie. O, dzięki. Ej, ziomuś. Dobra. Więc tak, kupujemy sobie refilka. Na następnym odcinku sobie nie wiem, co porobimy. Jakoś coś pogramy pewnie. Może w inną grę, może w Bedwarsy. Zależy. No, Jezu, ciągle łapię za SA. Dzisiaj znowu nie widzicie dołu. No bo nie chcę w sumie, żebyście widzieli moje aplikacje. Więc no. Kuźne, no nie. Hop. Dobra, da radę. I co ty? Kuźne. Tylko żeby nie było, że znowu mi się Minecraft cały zlagował i mnie wywali z serwera. Chłopcu nawet nie obudowywuje łóżka. O, różowi. Hop. Dobra. Kurde. Nie, zauważył mnie. No niedobrze. O, on jest sam. Nie! Nie! Niedobrze. Nie zniszczyłem mu beda. Ja. Co?
Ej, co? Ej, mi wywaliło komputer. Znaczy, po prostu mi wywaliło tą grę. Co tu się kuźne zrobiło? Co się stało? No, idzie, idzie. No ja jestem sam. Niedobrze. Nie. Nie gadaj. Co ja robię? Nie. Coś przy tej arence się tak niekomfortowo czuję. Może dlatego, że po prostu dawno nie grałem na... Znaczy, tylko na streamkach miałem na Twitchu kamerkę, ale nie tak, żeby na YouTube. I się stresuję. Uhuhuhu. Dobra, co ja zrobimy? Hmm. To co się? Hop, mamy soja. Nie leci do mnie, no chłopie, no. No, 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 chciałoby się, co nie? Kurde, mówi się, że się chce soja, a chłopco idzie do mnie, no nie wolno. No soja mamy, no, podobno. Nie. Nie no. Nie! Bo po będzie.
Jest. Nieładnie tak oszukiwać kolegę, że chce się mieć z kolegą soja. La kuźle, leci się do niego. Kurde, jakby nie wiem co. Jakby nigdy nic się nie stało. Nigdy by nie robił soja sobie. Kurde. On chyba nie wie, co to jest soj. To co, lecimy do koleżki. Kabel mi się zagina. Pewnie spadnę przez swoją głupotę. Nie. Nie, niedobrze. No ale chociaż coś pograliśmy. Było dobrze. Dobra. Zobaczymy, jak tam się obesik miewa. Dobrze. To git. O kurde. Już zaczęliśmy. O, ziomuś! Jej! Ile? 10, 11 CPS-ów. Ała, moja ręka boli mnie. A chciałem zrobić tylko jitter clicka. Co? Co to się stanęło? Co to się stanęło? Kurde. Co to się stanęło? Ej, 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 chłopczyku. Co? Kurde! Nie, cofa mnie, no. Co za... Przepraszam. Przepraszam, że tak powiedziałem nieładnie. Ja to muszę usunąć, chyba że zapomnę. Zapewne tak. Nie. Nie wierzę. Ja jestem naprawdę.
Dobra. No więc tak. Ile już trwa to nagrywanie? 9 minut. Malutko. Znaczy, oczywiście zaraz kończymy, no bo żeby nie było. Sorki, jak hałasuję tym butterflyem, po prostu moja myszka hałasuje jak nie wiem. By była naprawdę jakaś. A kupimy sobie TNT Prof. Ale fajne. Takie coś to się szanuje. Ja to kupuję. Hop, hop. To jest anty-TNT-owe. Więc to jest gitara. Idealnie. No nie, zabili mojego kolegę, no. Czy wy może ta... Hop, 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 hop. A co mi tam obuduje tego beda, jak nie wiem. Nie no. Ej, ziomek, no, chodź. Nie? Jest. No ziomek, to co ty sobie myślisz, no? TNT masz, no to co? O kurde. Uważaj! Dobra. Szybko obudowywać. Idę tam ziomkowi pomóc. No co ty no? Kurde no. 12 TPS-ów.
Dobra. Nie na koledze trochę tych. Chciałoby się. No i małe pobędzie, fajnie. Nie no. Co za chłop. Nie. Iron. 8 golda, no. Sorki, jak nic nie mówię. Znaczy, przepraszam, że nie mówię nic, ale bo jestem taki. Dobrze. Usilniłem się. Dobra. Więc to chyba będzie ostatnia ręka i... To cześć, to! To cześć! To cześć! O, cześć. Jaki masz ping? O, 20 pingu. A ja? Nie. A, 20, o to chodzi. Nie wiem, nie znam się na pingu żadnym. 47 milisekund. Milisekund. No, jak normal klikiem. Hop. Szybko, szybko to z ziomeczkiem idziemy.
<laughs> Przepraszam za te minki. Ja jestem taki, że robię jakieś. No ziomek, co ty robisz, no? Ziomusiu, no dobrze. Dobra. No chciałoby się strapować, co nie? A kiedy ja się tak się dobrze biję? Nie. Coś ze za chłop, co nawet nie umie ten stentygować człowieka. Nigdzie się budujesz? Chodź. Chodź. Chodź, kolego. Nie no. Ja robię jakieś, nie wiem, mini. Uuu. Starczy na mieczyk. Nie. Przepraszam, że nic nie mówię. <laughs> Chłopowi zabrałem killa. Jest. Tam są diamenty. Dobra. Nie. <laughs> Speed bridge. Ale bym spadł. Ja się wystraszyłem. Oj, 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 ile diamentów. Tylko zapewne spadnę z nimi. A masz! Dobra, kupujemy Sharpa. Sharpness. Sharpness. I zbrojeczka. I co jeszcze? O, dobra. Jeszcze jedno złoto. Dasz mi jedno złoto, prawda? No. Więc tak. Hu, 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 hu. Tu, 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 tu. Nigdy tutaj nie testowałem Fireball Jumpy. Fireball Jumpów. Jakie Fireball Jumpy? Elu? To zobaczymy, jak wybijają. Nie. <laughs> Nie, to jest po prostu... To jest po prostu śmieszne. Jeden green. S. Nie! Kto mi zniszczył beda? Powiem wam, że nieładnie. O, nie, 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 tak się nie będziemy bawić.
A więc to była nasza ostatnia arenka, jaką graliśmy dzisiaj. Więc dzięki za obejrzenie, jeśli do końca obejrzałeś. I nara. I w ogóle tutaj jesteście. Dobra.